Hejka, to XMikaWikaX. W dzisiejszym odcinku y, chciałam przejść świąteczne parkurki, skoro już są święta. Ja ogólnie przepraszam was, że tak teraz dziennie nie ma odcinków, ale nie ma na to czasu, ale teraz zapewne znajdę czas dla was. Ogólnie chciałam wam też pokazać y, tutaj moje ogłoszenie. Y, tutaj macie, y, że możecie zostawić suba, a ogólnie pomagam. To jest chyba tutaj i, i na sto subskry-, subów kupuję V I P A D X osiemdziesiąt dziewięć. Oczywiście, że wam ją pokażę. O Boże, przepraszam was, ale trochę... Dobra, tutaj ona jest ogólnie. Yy, pisałam z nią o tym, że i ona spoko. Brakuje chyba tam chyba jeszcze czterdzieści osiem subskrypcji. No. I, i tak i pytacie mnie, jak mam jej da, dać tego V I P a. Ogólnie jej kupię. No na pewno jej kupię, bo stwierdziłam takie, że na sto subskrypcji to musi być jakaś okazja i kupię jej tego V I P a. Dobra, ale może teraz przejdźmy do tych parkurów, bo ja gadam i gadam. Okej, to ja, to ja wyjdę na parkury i zaraz się widzimy. No dobra, to już jestem na parkurach i ogólnie yy, będziemy tam przechodziła. Już wczoraj <laughs> nagrywałam też odcinek z tego, ale nie dograł mi się głos. No i możemy zaczynać. No dobra, no to ogólnie widzicie po moim sk-, y, tym y, skinie, że ja tak na świąteczną. <laughs> Świątecznie. Ale ja jestem dziwna. Chciała ze mną przechodzić parkury, to czemu by jej nie zaprosić? Dobra, nagrywa się, bo ja takie... Dobra, to może i, mo-, ja zaraz wrócę, tylko poczekam tu na nią. No dobra, jestem, przyszła akurat, więc miałam przed chwilę na... Ale słodki ten piesek, ojeju! Taki cute. No to więc pozdrawiam jej klasę. To dobra, to czekajcie, <laughs> zaczniemy od nowa, bo ja tu... Ja tutaj... O Boże, tam jest chyba klucz z tego, co mi... O kurde, tam jest? Myślę, że tam, tam? Okej. Ej, gdzie ta? Okej, dobra, bo ja tutaj mam cztery minuty. Jezu, ale...
W sumie zaczniemy sobie od nowa, bo czemu nie? Bo ja tutaj mam dwie minuty tak jakby zaliczone, ale nic nie robiłam. O Boże, ale jestem głupia. Ojej, ale to jest miłe. I pozdrawiam wszystkich oglądających. I tutaj idziemy i... Patrzcie, jaki ser... Nie no, nie mogę tego. Dobra. Dobra, przechodzimy to, żeby nie było, że nic nie robię na tym odcinku, ale tak naprawdę robię. Ogólnie się staram dla was, żeby wszystko było. I to będzie tam. Nie no, nie idź tam. Ej, ej, chodźcie, chodźcie. Kurde, ale to było łatwe. Bez przesady, ale no, myślałam, że... A, dobra, to chodź. W sumie pozdrawiam te osoby, które teraz ze mną przeszły parkurka, bo było mi bardzo miło. No dobra, to widzimy się za chwilkę. No dobra, to wchodzę na parkurka kolejnego. Powiem wam, że ładniutki, taki. Taki ładny, ale zobaczymy, czy ogólnie kluczy jakiś nie ma. Nie, no nie ma. I ogólnie tutaj nie wiem, ale ogólnie zaprosimy tam znajomych moich, nie? Żeby nie było. I nie, nie będę ogólnie tak wszystkich zapraszała, ale tych, co mogę. Um. No i ogólnie pozdrawiam. Dobra, to chodźmy. Już, no bo nie mogę. Trochę lagi ja mam tutaj na tym telefonie, <laughs> przepraszam was. Znaczy ogólnie jeszcze chyba jednego parkurka przejdziemy i przejdziemy. E, e, kto to budował? A skąd ja mam to <laughs> wiedzieć? Dobra, we, czekajcie, poczekajcie chwilę, ja tutaj odpiszę tylko i do was wracam. No dobra, tylko jej odpiszę jaki kanał i do was wracam, przepraszam was, ale... Dobra, poczekajcie. Dobra, nie będę. A, już podała za mnie, dziękuję ci bardzo. A, i moja nazwa do I G będzie pod filmikiem. A teraz...
No dobra, to poczekamy, żeby nie było. O, dobra, a ja nie wiem, gdzie teraz ona jest, dobra. Ej, no bo mi opuść... Nie no, to nie ona, dobra. Ej. Jak to jakimś cudem ogląda Unknow, to mam focha od ośmiu miesięcy. I nie wiem, gdzie ona jest w ogóle. Ty, gdzie ona? Ty, bo ja tu czekam trzy minuty, a dalej nie wiem, gdzie ta poszła. Mm, Boże. Dobra, nie wiem. Yy, pój- Dobra, będę szła dalej. Nie, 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 nie. Nie, ale... <laughs> Dobra, trzeba znowu zrobić odcinek. Zginę, to muszę coś zrobić. Dobra, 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 dobra. Żeby nie... Bo ja tutaj idę, ale ja nie wiem, gdzie ta poszła w ogóle. Bo... Dobra, nie wiem. Na następnym parkurze już będziemy razem szły. Bo ja tu nie, nie chcę zginąć kolejny raz. I właśnie pozdrawiam Natalka jeden dwa trzy jeden pięć, D X osiemdziesiąt dziewięć i jeszcze, czekajcie, Amelia Melisa. Były ze mną na parkurach, więc je pozdrawiam. Ty, gdzie ona? O, my dogoniłaś mnie! Chodźmy. Omg, ona, omg, no, omg. Omg. <laughs> O Boże, nie mogę. Kurde, bo ja trochę mam tutaj takie... Dobra, ale nie wiem, tu... Nie, nie, nie! Nie! Nie!
Mm, poczekaj, ja zaraz do was wracam. Przepraszam was, ale już jestem, bo ogólnie odpisuję. A jakbym odpisywała i gra, grała, to by mi się nic nie udało. Mm, to na... Hmm? Ale co ona na Teamsie widziała? W ogóle ten. Yy, życzę wam miłych i wesołych świąt, żeby nie było. Więc tam zdrowia wam życzę też. No, i miłych i wesołych świąt. Dobra, nie zginę tu. Co ona na Teamsie widziała? No, możemy iść, chodź. Ej, ty ja to w ogóle nagrywam. <gasps> Jaki cute! <gasps> Ale to jest cute! Dobra, o Boże, nie, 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 nie. Ale to jest cute! Nie mogę! Dobra. O dobra, i meta jest! No, to ostatni parkurek. No dobra, i wchodzimy tutaj na ten parkurek i napiszemy pozdrawiam. I gra, i zaczniemy sobie grać. No już dołączyła, dobra, to o co w tym chodzi, bo takie... Kto to jest? Znaczy, o Boże, nie, nie, nie. Ale ja zawsze mam... Ja zawsze mam takie lagi, jak wejdę. Ja nie wiem, o co chodzi z tym. No ale... I to... Ja właśnie nie wiem, o co chodzi zawsze z tym. Bo takie lagi mam. Tylko jest ten parkour świąteczny, ale nie aż tak. On jest... Ale nie powiem, ładny jest. Śliczny on jest. Ja mam w ogóle ten klocek. O kurde. Ja nie wiedziałam, co ja mam zrobić w ogóle wtedy. No bo to jest takie, że nie wiem, gdzie mam iść wtedy, ale już tu lecimy do niej. Nie! Nie! No bo ogólnie to tak jest, jak się gra na telefonie, a na telefonie jest najgorzej, nie? A ja w ogóle myślę nad tym, Yy, czy nie, yy, czy nie zrobić tak, żeby nagrywać odcinek, ale jeszcze z kimś i, i jeszcze yy, no, żeby głos, yy, no, no kurde, jak nie wiem, jak to się mówi. Ja mam, <laughs> przepraszam. Dobra, to, to niech on idzie odebrać. Dobra, to on jak ona odbierze, to przynajmniej ja tam dojdę. No to, no to niech ona idzie, niech ona idzie odebrać. <clears throat> O Boże, i teraz to tam mam skoczyć? Jest! Udało się? Udało się? Ej, gdzie ta... W... Czy... Dobra, ja ogólnie poczekam na nią i... Ty, ja miałam na nią czekać, a ta poszła sobie. Dobra, <laughs> nieważne. O Boże. Nie mogę. Ja jestem taka ogólnie głupia. Nie no, nie jestem głupia. Nikt nie jest głupi. A moi widzowie nie są nawet głupi. Są najfajniejsi. I was kocham. Jezu, ten odcinek po prostu będzie długo trwał, bo to tak jest ogólnie, jak się gra na telefonie. Tragedia jest grać na te- telefonie. Ja bym mogła grać ogólnie na laptopie, ale coś się psuje i nie mogę nagrać nic. No i ta co teraz? Dobra, muszę tam dojść do niej. A ona już przeszła? Ty, oj, to gdzie mama jest? Ej, ale jak ja mam to przejść? Halo? Ty, tego nie da się przejść. Co to jest? Super. Ty, o co w tym chodzi? Przepraszam, ja się tak szybko. Nie, ja stąd idę. Nie, ja stąd idę.
Idę, nie da się tego przejść. Nie zaprosimy sobie... W twy, ja ją mam w znajomych? Ja myślałam takie, bo ja nie pamiętam ogólnie, kogo ja mam w znajomych, a kogo nie. <clears throat> Dobra, to na ostatni chyba parkour przejdziemy i napiszemy tej Maci, czy jest na odcinku jak coś. Dobra, napiszę. Dobra, okej. Dobra, to ja idę na kolejnego parkura i zaraz się widzimy, pa pa. Ogólnie miałam się na parkurka, ale tu się rozmowa rozwinęła i tutaj ogólnie pozdrawiam. I ogólnie pozdrawiam. I, i <laughs> przepraszam was, ale ja tak teraz dużo mówię yy, ten yy, słowo ogólnie, w ogóle i przepraszam was, i ja się tu z nimi pożegnam. Pa, pa. Dobra, to widzimy się zaraz na sto procent. No dobra, to jestem. Już ogólnie stwierdziłam, że nie będę przechodzić.